Coraz mniejsza liczba zakażeń koronawirusem w połączeniu z odmrażaniem przez rząd gospodarki dobrze wróżą także spółdzielczym remontom. W legionowskiej S M L W chcą z nimi ruszyć lada moment i do maksimum wykorzystać sprzyjające okoliczności zewnętrzne. Bo jak długo one takie właśnie będą, nigdy nie wiadomo.
W planach remontowych mamy wymianę instalacji wody ciepłej, zimnej cyrkulacji. Nie udało się niestety w zeszłym roku. E, tutaj też w tym roku troszeczkę się denerwujemy, gdyż jest to praca stricte w lokalach. Nie da się tego przeprowadzić błyskawicznie, w takim tempie jak na przykład wymiana wodomierzy, gdzie to trwa dziesięć piętnaście minut.
Ingerencja w blokową hydraulikę to już o wiele poważniejsza sprawa.
Musimy dostać się do ekranu. To nie jest łatwe oczywiście. Ekrany są bardzo często zastawione meblami, lodówkami, zabudowane glazurą, więc, a do tego jeszcze musimy tam się dostać, wyciąć stare metalowe rury, wstawić nowe, plastikowe, połączyć je z poziomem, czyli doprowadzić do zlewozmywaka, do wanny lub, jeżeli jest taka potrzeba, wymienić też ten pion. Więc no, jest to operacja, która potrwa kilka dni w lokalu. To też się będzie wiązało z zamknięciem wody, oczywiście na kilka godzin, ale to będzie przez kilka dni w danym pionie. Umówić wszystkich mieszkańców z danego pionu, żeby, żeby można było przeprowadzić od parteru do ostatniego piętra. W tym roku głównie mamy wieżowce, więc tym bardziej będzie to trudno.
Dlatego spółdzielcza administracja jak zwykle liczy na mieszkańców oraz ich dobrą współpracę z ekipami remontowymi. Warto pamiętać, że czas pracy fachowców w dużej mierze zależy od pomocy ze strony lokatorów. Krótko mówiąc, mieszkanie trzeba do wymiany rur odpowiednio przygotować.
Jeżeli jest taka możliwość, wiszą szafki, zdemontować te szafki, odstawić lodówkę, odkręcić zabudowę, bo bardzo często no, ta zabudowa jest przykręcana. To na pewno nam ułatwi i szybciej się dostaniemy do, do takiego pionu, szybciej to zrobimy.
Obok poważnych ingerencji w blokowe instalacje, administratorzy poszczególnych osiedli zaplanowali też jak co roku wiele drobniejszych modernizacji i remontów. Ich pełna lista jest długa i być może jeszcze wcale nie ostateczna.
Podwyższenie balkonów, remont balkonów, wymiana wejść do budynków, wymiana dźwigów osobowych, nie wiem, zamykanie zsypów, budowa nowych altanek, takie bieżące też prace. One są jednak takie mniej będą uciążliwe dla mieszkańców, dlatego że to będą prace głównie na częściach wspólnych. Przygotowujemy również harmonogram remontu i malowania klatek. Skończyliśmy wymianę okien w częściach wspólnych, więc przychodzi czas na remont klatek schodowych z wymianą oświetlenia.
Żadnymi pracami remontowymi spółdzielcy nie powinni zostać zaskoczeni. Starym i dobrym zwyczajem o wszystkich robotach będą z wyprzedzeniem zawiadamiani.
Na każdym budynku, w którym będą prowadzone remonty, będą wisiały wcześniej ogłoszenia, E, Więc będziemy też się z Państwem e, komunikować.
Sądząc po planach legionowskiej S M L W, spółdzielczy sezon remontowy zapowiada się w tym roku nader pracowicie. Oby tylko na skutek kolejnego nawrotu pandemii zbyt szybko na osiedlach się nie zakończył.